Pierwszy raz funkuję. Ale będzie dobrze wyglądał. Teraz może być kiepsko, ale to odczyszczę. Dzisiaj nic o sztuce nie będzie. W zasadzie ciągle jest.
Jeśli chodzi o tą piwnicę, to to jest świetny patent, tylko że ja tego nie zrobię teraz. Bo tam jest w pokoju, bo to profesor po prostu zasypywał non-stop.
Mhm.
Żeby tam zimno nie wychodziło stamtąd. I zasypywał to piachem, ale tam jest po prostu pod dywanem jest wejście do piwnicy.
Mhm.
Gdzieś tam z 1,5 metra jeszcze jest miejsca.
No ale co z tą piwnicą?
Nie no, ale tutaj to nie bardzo, bo chodzi o Wisłę, nie?
Był teren powodziowy. No, ale poza tym, no.
No.
Zapomniałem o tym.
Chodzi o tą Wisłę, nie?
A jak była powódź, to ile tu było wody?
No, do furtki.
Tak?
Wow.
Ale nie jaja.
No i tam było zalane, bo to jeszcze jest podniesione trochę.
No, no, no.
Ale tam na przykład tutaj tam na tym rozdrożu, to tam niemalże, wiesz, kajakiem można pływać.
No on wysoko stoi. O kurde, huczy tu fajnie.
No, wyobraźcie sobie, że rano się budzisz. Wiecie, jak będzie... To naprawdę, jeśli jak tu się zrobi ten ośrodek rekreacyjny.
Obudzić się tutaj, no. A profesor tobie dał wolną rękę?
No.
W tym wszystkim?
W sensie, prawdę mówiąc, chyba mu też jest na rękę to.
Tak naprawdę, no właśnie o to chodzi. To jest symbioza w tym momencie, bo jednak kolejne pokolenie z tego korzysta, tak?
Wiecie, dla mnie...
Można powiedzieć, to jest też fajne. A dwa, ty też jesteś artystą.
Nie, bo to jest taka sytuacja. Galeria nad Wisłą działa już od prawie 20 lat.
Czy to miejsce chcesz ożywić, to jest bardzo ważne.
Od 20 lat, a ja chcę to w tym momencie ożywić. Tutaj czasami przychodzą jakieś osoby, wiadomo, robić jakąś wystawę, ale to jest tak sporadycznie. Ale jak tu się... Nie, bo mi najbardziej zależy na tym po prostu, na tym fragmencie tutaj, że zmienić sposób podchodzenia do wystawy, do zakresu sztuki w tym momencie. Ponieważ zmienić, wywalić tę ekspozycyjność i tak dalej, te przedmioty, materie, jak są lepsze miejsca w Toruniu do oglądania obrazów.
Mhm.
Wozownia, CSW, wiadomo, że to... A tutaj jest klimat komunikacji, kontaktu.
Kształcenia się.
Tutaj i tak przychodzą ludzie dla klimatu tego miejsca.
Mhm, oczywiście.
I tu zrobić to.
Ale ta twoja mała galeryjka, która jest tam po prawej stronie, jest przezajebista, naprawdę jest przeklimatyczna.
Bo tam zostawić... Nie. Zostawię tamto mniejsze.
Na środku światło, no.
No, tamto zostawię, ten white cube zostawię, a tutaj zrobię przestrzeń taką...
Jest świetna.
No, już mi znajomy jeszcze jeden przywiózł materac.
Ten, słuchaj, tak żeby tutaj zimę przetrwać, to jeszcze by się przydało ogrzewanie w tym pokoju, nie?
Wiesz co, zasadniczo, kurczę, nie, ja nie wiem, jakby tam się opróżniło, to wtedy tam bym się przeniósł łóżkiem. I tam spał, przy kozie.
Znaczy tutaj, nie? Mhm.
No oczywiście, na zimę to jest jedyne rozwiązanie, prawdę mówiąc.
Mhm.
Wiesz.
Albo odprowadzić ciepło z tej
No.
Czy to zasadniczo?
kozy do tego pokoju rurą.
Zasadniczo? Tak. To tak też można zrobić.
No. Oczywiście.
Tak.
Drzwi i tak dalej.
Nie, rura,
To nie.
Ale...
spiro. Jedna.
Zwykłą rurę Spiro, która by ci ciepłe powietrze dawała.
160. Ty, będziemy taką mieć na wentylacji.
Ale możliwość w ogóle zrobienia jakiegoś, no właśnie,
No.
Ogrzewania.
nie wiem, jest jakakolwiek?
Tylko i wyłącznie powietrznie można to zrobić, bo na pewno nie z typu grzejnik, nie?
Takie no, powietrznie, bo tutaj
Bo byś musiał mieć, <clears throat> musiałbyś mieć
Nie.
pompka to jest
nawet może nie pompkę, bo to można by zrobić grawitacyjnie, tak jak to robiono kiedyś.
grawitacyjnie jakoś, no. No to nas...
Grawitacyjnie, czyli piec, rury i rury, ciepło podgrzane, woda podgrzana się rozszerza, idzie do góry, grawitacyjnie to wszystko działa, ale tutaj nie ma takiej możliwości, bo piec nie ma.
Ale dobre.